Ale jak już jest, no to zawsze można też je wykorzystać dodatkowo. <laughs> 15 minut gonić kogoś po ogrodzie i potem odpuścić. <laughs> No bo przeskoczył przez płot, no to po co go gonić dalej? <laughs> To po co go gonić dalej? <laughs> A i od razu go z dubeltówą <laughs> cisnąć, tak? Jack. Śrubę w dupie wystarczy. <laughs> Śrubę w dupie, nice, nice. Dobra.
Let's get ready to leave.
Let's get ready to rumble. Pięknie.
Let's get ready to leave. Let's get ready to leave. Let's get ready to leave.
Zacięła mu się płyta.
You've got it all wrong. Marilyn, listen to me.
It's you! It's you! You did it!
Save your excuses for the Court of Luterra.
Oh, tak, z jego wina. I tylko i wyłącznie jego wina. Dobra, ale to coś jeszcze mamy, nie? Tu coś jeszcze mamy. Talk to Lord Harlock.
The people longed for the banished prince, but didn't expect that he and his ragtag group of followers could ever drive out Regent Sherritt, who had made a pact with the demons.
The Annals of Night Messerszmit.
But the gods help those who help themselves. As Prince Thirain stood his ground with a broken sword to save the people suffering under the Regent, someone appeared before him.
Nie lubicie.
The light of destiny had brought a hero whose arrival began to right the many wrongs done to Luterra's once proud history. The people of Luterra remember the hero, gracious enough to console a woman who became a heretic after losing her daughter. Armed with justice, exposing the officials who wrongfully exploited the weak during the war. This gracious and just warrior was always shrouded in light, glowing with the undeniable radiance of a true hero.
A true hero of evil. Dymy na czacie? Gdzie? Gdzie masz dymy? Ej, ty od kiedy dostajesz nowe okulary, kurde, bo ja nie wiem, kurde, ty chyba coś nie dowidzisz. Kolejny, który jakieś dymy widzi. <laughs> What? Aha, tu muszę się udać do Strongholda swojego, dobra. Czyli muszę zrobić to tak. Craft, o Jezus, bo ja tylko nie mam. Craft Major HP. No to jeszcze tego nie mogę. Jeszcze tego nie mogę w takim razie. No dobra.
Dobra, czyli muszę się wrócić tutaj jednak. Dobra. Za 11,5 godziny. Okej, dobra. Czemu mnie tutaj ten? No dawaj tak. Dawaj tak, gamoniu jeden. Pi, piri, piri, pi, pi. No, ja dzisiaj gadałem ze swoim kardiologiem z rana. I moje wyniki cholesterolu nie są wcale takie tragiczne. Nie są tragiczne. I też nie jest za tym, żebym miał przypisane jakieś leki do brania. Jak już to zaleciło jakieś takie ziołowe, bez recepty, więc pewnie sobie to z tego skorzystam. To nie jest, że codziennie, co też mnie zadowala, tylko okazjonalnie. I zobaczyć, jak się ewentualnie obniży przy następnych badaniach, które będę robił w kwietniu na cholesterol. Więc ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, zobaczymy. Oczywiście całą tam to, co miałem tam, te restrykcje, no to utrzymywać muszę. Żadnych zwierzęcych mięsków. Tylko drobiowe. Tylko drobiowe. Jakieś kurczaczki, nie kurczaczki. I przy okazji zamieniłem dwie tabletki na jedną tabletkę. To też mnie satysfakcjonuje. Żadnych zwierzęcych, tylko drobiowe. Drobiowe. <laughs>
Welcome, King's Knight.
Bardziej tutaj chodzi ten, że ten wieprzowinę <laughs> Jack. Drób to drób. To nie zwierzę. <laughs> Proszę nie mylić. Drób to nie zwierzęta.
I've never seen you before.
2 za 1 uczciwa wymiana, no, zdecydowanie. Zdecydowanie. Czy wiesz, to nie były jakieś gigantyczne kurde tabletki, to były takie małe są, ale lepiej brać jedną, to raz. A dwa mi makulatory też, no bo pudełka ci zostają i tak dalej, no to wiesz.
I've never seen you before. Are you a traveler just visiting the port? <laughs>
I hereby decree in the royal name of King Thirain, you are to provide the bearer of this letter with a royal vessel. See to it that the bearer's every need is accommodated until the bearer departs.
Wesel!
Oh, you're the knight sent by His Majesty.
Dobra, to jest jeszcze kościk, nice. Dobra, zobaczmy, czy tu się coś kryje. Tu się chyba nic nie będzie kryło. Żadne nasionko chyba. Chociaż kto wie. Nie? Kto wie? Tu, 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 tu. No, także zobaczymy. Jak to dalej będzie. No, bo moja internistka, kurde, tam panic mode, o, bo chujowe wyniki, złe wyniki, to już tutaj leki musi pan brać, etc., etc., więc to takie. Także kardio trochę uspokoił. Nie ma takiej potrzeby, nie widzi takiej potrzeby.
Have any letters to send?
Bo przejebane do końca życia będę miał. <laughs> Jakbym brał. Więc póki jeszcze nie ma takiej faktycznej konieczności, no to wstrzymywać się.
This giant tuna is gonna break my back.
Jelo. W skrócie i tak umrzesz? No, ty też, Jack. O co ci chodzi? Czasami może się okazać, że szybciej ode mnie.
Did you see anyone suspicious?
<laughs> Nie znasz, panie, dnia ani godziny, kiedy kosa cię skosi. A te czopki kazali ci przestać używać? Jakie czopki? No jak? <laughs> Wymiana będzie. Dostaniesz trumnę w postaci butelki plastikowej yellow. <laughs> No, wiesz, co ci mogę powiedzieć, kurde, Littlefoot, no jeśli ty bierzesz takie czopki, to już nie moja wina, nie? Wiesz, to nie mnie oceniać, że potrzebujesz te czopki, nie? No ja nie wiem, nie? Wiesz, no okulary same się nie rozwaliły, to wiesz, nie? Jesteś chory człowiek, nie? Mam nadzieję, że do tego czasu schudniesz, bo pudełko po <laughs> O, ty kurde, gnoj jeden. <laughs> O, ty kuźwa, co za gnój jeden, pudełko po zapałkach. A ja mu tak na bogato, kurde, tę plastikową butelkę dawałem. <laughs>
What brings you here? What? You agreed to give this ship to the knight.
Here, come here. <sighs> I put a lot of work into this ship because I thought it was for the king. But orders are orders. Come along.
Biega się za intruzami 15 minut.
Behold, the pride of the Moranto clan.
<laughs> Biedny ten statek, ziomuś.
I'll be sorry to see such a beauty go. <laughs>
To był piękny statek? Serio? Nani?
What do you think? Isn't it marvelous? <laughs> Think of it as an honor.
Don't get me started. It would be a relief if we actually...
Albo znowu na 3 godziny. Bardziej obstawiam tą drugą opcję. Chociażby pisał, że zaraz wracam, ale chyba nic nie pisała, więc...
Cal?
Who knows?
Again?
Who knows, brother? Who knows? Who knows?
<sighs> They keep rushing us to finish, but we don't even have enough materials.
Nie, ale prawda jest taka, że zaczęliśmy od gównianego tematu. <laughs>
No, I mean, I'm sorry.
Brak dystansu w moim odczuciu.
I just can't meet the deadline.
I drama gotowa z leka, nie? I on takie zaraz wracam na 3 dni. No, w sumie się zgadza też. Potwierdzam.
Hey there, adventurer.
Widać po twoich statystykach o dostępności u mnie na kanale, Littlefoot. Woli się po nocach szlajać i gifty rozdawać.
I miss your older brothers.
Dobra, połówmy sobie rybki. No, opaski poszły, no. <laughs> True, true. <laughs> Ale pytanie, czy tak kupiła? To jest pytanie. Jutro muszę kurde pójść do sklepu i ten, kupić sobie jakiś piweru. 0%. A. <laughs> Tego nie było, ja nic nie mówiłem jakby co, nie? <laughs> 10 subów to nic? No dla ciebie pewnie nie. <laughs> Dla ciebie, panie, pewnie nie. Tu, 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 tu. Mess, catch the damn fish!
Wiesz, moje przetwarzanie informacji, Jack, jest wolne. Już jestem stary. Wybacz. Nie mówię, że dla mnie to nic, ale w porównaniu z tym, co bywało dawniej, no, wiadomo, wiadomo. <laughs> Także taka kolej rzeczy, Jack, taka kolej rzeczy. Nic na to nie poradzę, nie? Nikt nie jest tutaj doskonały. Nawet ty. Ani Littlefoot.
Oh, I miss your older brothers.
Tu, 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 tu.
Did you see anyone suspicious?
This giant tuna's gonna break my back.
It's affecting everyone. The shipmakers, the merchants.
Ja wiem, ty odpalasz jak tylko w poniedziałek rana, a <laughs> tak do środy. <laughs> No coś ten deseń, niestety. Tak to u mnie właśnie bywa. Sad but true story, brother. Tu, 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 tu. Ujeździłeś się tym? Mówisz? Nice, nice.
There's a rumor that the great pirate is dead.
Pirates have been rampant these days. They've already robbed so many ships.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jako pasażer. <laughs>
Welcome. Come looking for the finest grog in all of Wavestrand Port?
Nothing like a bit of grog to cure land sickness.
Grog!
So I heard a rumor that the Black Fox has come to Luterra.
We got more grog. The Black Fox? Here? Ain't that the pirate Black Fang ship?
The very one, my lad. Watch your backs.
Ja pamiętam, że takie w sumie auto, którym rodzinie jeździliśmy, to co to było? Skarpeta?
I'm pretty drunk.
Tak się chyba tak nazywało to auto. Skarpetą jeździliśmy, miało taką dużą dupę. No tam, że na przykład na wakacje jak coś się załadowało, to idealne, picobello było. Później był maluszek. Bo to po świętym pamięci dziadku od taty strony dostaliśmy.
Black Fang? Of course I know her. She's the most famous pirate there is.
There's no time. Who are you? Want to hear any tales about this old sea dog?
Wavestrand rum, a mighty strong drink. You're gonna drink it all by yourself?
Skarpeta, no.
I'm pretty drunk.
Nothing like a bit of grog to cure land sickness. <laughs> Bring on more grog.
To się nazywało oficjalnie Syrena, ale potocznie się nazywało Skarpetą. Żeby nie było. Tylko nie wiem właśnie, czy to faktycznie była skarpeta, czy...
I'm pretty drunk.
Nothing like a bit of grog to cure land sickness. <laughs> Bring on more grog.
Czy to był Trabant? Ja już nie pamiętam, zaraz zobaczę. Tyle tych było, że szkoda gadać. Które z tych takich naprawdę starych, kurde, ten...
I'm pretty drunk.
Nie słyszałeś też, Jack? Ten, o tym? No, u was na wsi to pewnie tylko... No nie, no w Poznaniu, kurde, ten...
Bring on more grog.
Trabant też jest, ja się pewnie tylko tak zjebaną nazwę. Nie, to nie jest, że ja mam. To tak się nazywało. Zobaczcie sobie, zaraz wam pokażę. Popatrzcie sobie. Syrena, czyli skarpeta. Dlaczego kochamy miernotę? To jest skarpeta.
I'm pretty drunk.
Nothing like a bit of grog to cure land sickness.
No to ja nie wiem, Jack, w jakim świecie ty żyjesz. <laughs> To jest legenda PRL-u. <laughs> Rodzice ci kit, <laughs> no, tobie chyba wciskali kit. <laughs> Do dupy właśnie. I dlatego bierzesz te czopki.
What? Fine by me. And you drinking, buddy? You interested in pirate? No drink. Loosen up.
Nothing like a bit of
You interested in piracy? Wow, you know your stuff. There's no time for breaks. One more drink.
Jest 2 do 1, coś musi być na rzeczy. No pokazałem wam artykuł, o co chodzi. <laughs> O skarpecie się nie woziłem. No widzisz, widzisz, żałuj. Zajebiste auto.
You're saying the pirates are stealing shipbuilding materials from the port?
<laughs> No chyba ty, Jack.
Oh, why am I so drowsy?
Land sickness.
No chyba ty. <laughs> Pogooglujcie sobie sami, jeśli nie ten. Piszcie sobie Trabant, skarpeta. Wszystko tam jest.
Did you see anyone
Jak mi nie wierzycie.
Great Island is dead.
Bo niby mam jakieś urojenia. To wy macie urojenia. <laughs> Legend PRL-u nie znacie. Jak was historii uczono. Gówniaki jedne. Trabant to był mydelniczka. Tak, coś tam było, no. No ale sam tutaj powiedz, były takie samochody. Trabant właśnie, czy właśnie Skarpeta. <laughs> Ja żyję dalej, nie. Nie żyję w PRL-u, ja żyję w XXI wieku, sorry. Po prostu wiem co nieco trochę.
Pirates, you say? This is trouble.
<laughs> Gdzie ile wy macie lat? Mentalnie 60. <laughs> Może i nawet więcej. <laughs> No, skarpeta to syrena, no dokładnie, dokładnie. No, kurde, i żadne 2-1, Jack. 2-2. W palcu cię mam. W palcu cię mam. No ale nie wiem, no ale jednak jest coś na rzeczy, <laughs> widzisz?
Boosts stamina, restores energy. Give it a
<laughs> Ja, good talk, good talk total. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie jestem sam przynajmniej. Także dziękować, dziękować.
Who's there?
All the materials
How'd you find this place?
<laughs> Dobra, dobra. Ty sobie wyprosić, to możesz gości co najwyżej, Jack. <laughs> Streamera za 0,25? Nie, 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 nie. Właśnie VIP dostaje 0,25, a moderator dostaje wielką goliznę. <laughs> Także beat that. <laughs>
Boosts stamina, restores energy. Give it a sip.
Podoba mi się, że musiałem podliczyć? Ach, nie ma za co. Nie ma za co. Za co? Nie, musiałem przeczytać po prostu. Że, co, że się tam na bazgrali na tym czacie. O tej godzinie już ciężko się was czyta. Nawalenie w trzy dupy i od rzeczy gadają. No moja profesor od matematyki powiedziała, że myślenie jest moją najlepszą stroną i to się pokrywa, no ale i jak widzę u niektórych tutaj na czacie też się to pokrywa, no.
Pirates are stealing ship materials? <laughs> Figured that out just now, did you?
The arrested pirate. Greetings, King's Knight.
Oczywiście nie mówię o wszystkich, żeby nie było, nie?
Oh, you're from.